Witam serdecznie. Kończy się grudzień. W powołaniu sezonowym doszło dwóch dodatkowych bohaterów do kolekcji. Ja zrobiłam recenzję wszystkich bohaterów z poprzedniego roku, także jeżeli ktoś ma ochotę, to można poszukać w moich, na moich playlistach. I nie ma, brakuje oczywiście recenzji tych dwóch, które, którzy doszli w tym roku, czyli Dapper Santa oraz Aurora. I może zacznę moją recenzję, moje recenzję tych nowych bohaterów od Aurory. To jest pięciogwiazdkowy zielony bohater z siłą siedemset pięć, czyli wyższą niż większość bohaterów miesiąca. Należy ona do rodziny Wesołe Dzwonki, co pozwala jej na powołanie śnieżnego elfa, czyli jest to minionek, który dodatkowo pomaga temu bohaterowi, osłania go. Otrzymuje osiem procent punktów zdrowia i osiem procent ataku inicjatora, gdy używa umiejętności specjalnej. I każdy pomocnik, czyli minion, otrzymuje dwa procent punktów zdrowia i dwa procent ataku za każdego unikalnego bohatera z tej samej rodziny na polu bitwy. Czyli jest, jest jakby dodatkowa wartość, jeżeli ma się ich dwóch bohaterów razem. Jest to o tyle trudne, że przy ustawianiu kolorów no dobrze byłoby mieć <laughs> dwóch bohaterów z tej samej, w tym samym kolorze. Szanse na to, że oni będą razem używani, są dla mnie dosyć znikome. Okej. Aurora należy do klasy wartowników. To jest klasa, która jest dosyć dobrze obsadzona przez fajnych bohaterów, takich jak Barbie czy Talon, które są warte emblematów. Vasquez, który już w tej chwili nie jest chyba wart emblematów, a ja Vasqueza miałam na emblematach bardzo długo. On był moim pierwszym pięciogwiazdkowym niebieskim bohaterem, którego dostałam i służył mi przez ponad rok jako tank. To się oczywiście zmieniło w tej chwili. Również w tej klasie wartowników jest Crockett, którego ja używałam bardzo długo w moich drużynach wojennych. No i drugi bohater z rodziny tych, z rodziny tej zimowej, czyli Rudolf. Rudolf, tu jest Rudolf, on jest również w klasie wartowników. Rudolf jest świetnym bohaterem, tak dosyć ta ich rywalizacja zależy właśnie czego, z czego potrzebujecie i co chcecie mieć w swoim, w swojej kolekcji, co jest ważniejsze. Ok, statystyki Aurory to sześćset sześćdziesiąt osiem punktów atak, siedemset pięćdziesiąt siedem obrona i tysiąc czterysta siedemdziesiąt cztery zdrowie. Ustawione jest to w kierunku tej statystyki w kierunku zdrowia i obrony.
Także można ją stosować przy, patrząc na statystyki w drużynie obrony, aczkolwiek wydaje mi się, że ona jest bardziej bohaterem atakującym, szczególnie ze względu na jej właściwość, drugą właściwość specjalną, o której zaraz będziemy mówić. Ok, no więc po, y, najpierw zadaje ona trzysta pięćdziesiąt procent obrażeń y, celowi i nieznaczne obrażenia pobliskim wrogom, y, czyli dla tego głównego celu jej obrażenia mają wartość dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem. To nie jest jakoś szczególnie wysoka wartość, ale nie jest również niska. To jest dobra, dobre uderzenie. A ona zadaje dodatkowo obrażenia niebieskim, to znaczy dodatkowo obrażenia, to znaczy czterdzieści procent ekstra, czyli wtedy ta wartość jej ataku podniesie się do dwa tysiące, prawie do dwa tysiące sześćset. O, sorry. To jest taki dosyć interesujący atak, szczególnie jeżeli atakujemy tych, którzy są, jeżeli atakujemy drużynę, która jest niebieska, będzie to miało znaczenie w przypadku wojen, kiedy szczególnie u nas w tej chwili ja, ja, dost-, ja mam Aurorę, także ja będę ją ciągnąć do góry, chociaż w tej chwili ja wylosowałam Unicorna i on, jednorożca, i on ma jakby priorytet, także wszystko, ja używam Skittlesów na moje ulepszanie Unicorna, bo się śpieszę. Także Aurora musi trochę poczekać. Ona jest jakby druga w kolejności na to, żeby dostać, dostać materiały. Ok, i trzecia właściwość, cali pobliscy wrogowie otrzymują minus czterdzieści dwa do ataku na czas trzech tur. Ja bardzo lubię tą właściwość, naprawdę obniżenie ataku mm, przeciwnika jest bardzo istotne, szczególnie jeżeli gra się przeciwko mocnym, mocnym przeciwnikom, takim jak, nie wiem, często widuję Thunderclapa w, w ataku, w drużynie obrony, również, nie wiem, Klara, która jest bardziej, bardzo uciążliwa, także obniżenie ataku ja bardzo lubię. Jeżeli chodzi o jej prędkość, ona ładuje się z prędkością pięćdziesięciu sześciu punktów, czyli potrzebuje dziesięciu klocków na to, żeby się naładować. W przypadku tego bohatera zrobienie węzła prędkości wrzuca ją na, jakby przełamuje prędkość raz, czyli obniża tą szybkość ładowania z dziesięciu do dziewięciu, do dziewięciu klocków, czyli jeżeli ktoś nie ma broni miesiąca, którą zaraz pokażę, Relic Hunter, to jak najbardziej węzeł prędkości Aurorze się przyda.
Sama broń jako taka, jeżeli ktoś nie użyje tego węzła prędkości, to Relic Hunter, jego przyspieszenie jest plus sześć, czyli on przełamie, jeżeli bez węzła, przełamie ją raz, a obniży ją do dziewięciu, do dziewięciu klocków. Natomiast jeżeli użyjemy Relic i węzeł prędkości, to on dojdzie do sześćdziesięciu czterech punktów, czy, sorry, do sześć i sześć, pięć, osiem, sześćdziesiąt cztery. Nie, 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 nie obniży go bardziej, sorry, sześćdziesiąt cztery będzie, czyli pięćdziesiąt osiem plus sześć, tak, sześćdziesiąt cztery, czyli nie, nie zmieni to niczego. A więc jeżeli mamy Relic Huntera, to nie opłaca się robić węzła prędkości na Aurorze, jeżeli go nie mamy, to wtedy węzeł przyspieszy ją. Ok, jej głównym przeciwnikiem według mnie jest Walker, który jest z rodziny, zaraz tutaj go znajdę. O, gdzież jest mój Walker? Tutaj. Jest on z bohaterem sezonu drugiego, czyli z tych lepszych bohaterów, należy do rodziny korpoludków. On jest wolny, jest bohaterem wolnym, zadaje również obrażenia celowi nieznaczne pobliskim wrogom i należy do tej samej klasy, do klasy wartowników. Ja wciąż zdecydowanie zrobiłabym Aurorę przed Walkerem. Uważam, że jest ona lepszym bohaterem niż Walker. I generalnie, tak jak powiedziałam, ja ją ciągnę do góry. To jest karta, jeżeli ktoś ją wylosował, gratulacje, naprawdę warto ją według mnie robić i ona będzie przydatna. Tak jak widać, ona jest tutaj u mnie, czeka w tej chwili, jest na, na, na początku czterech gwiazdek. Czeka, aż ja, aż ja skończę um, Unicorna. Ok, to tyle, jeżeli chodzi um, o Śnieżynkę, <laughs> Aurorę. Um, jeżeli, tak jak wspomniałam, jeżeli ją wylosowaliście, gratuluję, ciągnijcie do góry. Um, I tyle, jeżeli chodzi o tą kartę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!